Proszę Państwa, druga nagroda dzisiejszego wieczoru, nagroda Tygodnika Gazety Polskiej, Człowiek Roku Gazety Polskiej. Sylwetkę naszego laureata przedstawi Tomasz Sakiewicz, redaktor naczelny Gazety Polskiej.
Szanowni Państwo, to jest najstarsza nagroda, jaką przyznaje nasza grupa medialna. A to jest człowiek roku tej najstarszej nagrody, który już został tutaj przez Państwa uhonorowany oklaskami. Ja wygłoszę taką krótką, ale bardzo osobistą laudację, bo dla mnie ta nagroda jest szczególna ze względu na to, że Antoniego Macierewicza znam chyba najdłużej ze wszystkich polityków, jakich kiedykolwiek znałem. Ja pamiętam takie spotkanie, niestety nie jestem pewien, czy to był 84 czy 85 rok, no, w warunkach konspiracji. Jeszcze jako młodzież licealna zostaliśmy zaproszeni do jakiegoś mieszkanka. Tam, jeżeli dobrze pamiętam, był Marcin Gugulski, który jest tutaj gdzieś na sali. No, było sporo takich starszych od nas, bardzo starych jak dla nas. Oni mieli co najmniej 30 lat wtedy, a niektórzy się zbliżali do 40. To było przerażające, że są tak doświadczeni politycy. I bardzo szybko zorientowałem się, że wśród tych brodatych panów z długimi włosami, jeden z nich palił fajkę, jest ktoś, kto tam naprawdę rządzi. Miał na imię Antoni. Tak się przedstawiał. Nie byliśmy pewni, czy to ksywa, czy nie. Potem gdzieś tam nam się z historii przypomniało, że jest to bardzo doświadczony polityk. No i potem spotykałem różnych polityków, którzy no, w większości znaleźli się po tej stronie barykady. Ale ten jeden utkwił mi bardzo wyraźnie, bo on mi powiedział jedną rzecz dla mnie bardzo istotną. Komunizm upadnie. To jest rok 84, 85. I różni ludzie mówili przez ostatnich kilka lat, następujących potem kilka lat różne rzeczy, ale ten jeden powiedział, że komunizm upadnie. Z całą pewnością upadnie i dotrzymał słowa. Ja bardzo cenię ludzi, którzy wiedzą, co mówią. A oczywiście wtedy to nie wyglądało dobrze, bo ZOMO, bo SB, bo to wszystko wyglądało jakoś przerażająco, ale już widzieliśmy, że są ludzie no, dużo poważniejsi od nas, bo my też oczywiście wiedzieliśmy, że komunizm upadnie, ale chcieliśmy go obalić ulotkami, mszami świętego Stanisława Kostki i organizacją koncertów. Byli poważniejsi ludzie, którzy wiedzieli, że on jednak może upaść. Jest rok 92, Antoni Macierewicz zostaje szefem Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Miał przeprowadzić lustrację i ją przeprowadził, a przynajmniej ją zaczął. Można dzisiaj wieszać psy na tych ludziach, z których wielu tutaj jest, że nie tak, że nie to, co trzeba, nie, trzeba było mi okazać serce kilku agentom, bo przecież byli zasłużeni, są lepsi i gorsi agenci, swoi i nie swoi agenci. Nie okazali serca. I za to szczególnie ceniłem Antoniego Macierewicza, że nie okazał serca żadnemu agentowi. On po prostu powiedział prawdę. Bo kto okazuje serce zdrajcom, nie okazuje serca Polsce. Antoni Macierewicz to wiedział i to przesłanie do dzisiaj jest bardzo aktualne, a może jeszcze bardziej aktualne. Mamy rok 2005, 2006, powstaje komisja weryfikacyjna. Jest projekt rozwiązania WSI, nawet jest pewna zgoda na rozwiązanie WSI. No ale przecież nikt serio tego nie traktuje. No przecież nie można ich wszystkich wyrzucić z pracy. 200 czy 300 oficerów GRU, czy szkolonych GRU w szkołach KGB. No, znaczy one się często nazywały szkoły dyplomacji rosyjskiej. Jak Państwo wiedzą, mamy kilku dyplomatów rosyjskich działających w służbie polskiej. Zresztą polecam, no nie będę teraz reklamował. W każdym razie o takich dyplomatach będziemy pisać w najbliższym czasie. No i Antoni Macierewicz nie żartował, on naprawdę rozwiązał WSI. Potem WSI kilkakrotnie próbował rozwiązać rząd, w którym on funkcjonował i można powiedzieć, że w jakiejś mierze się udało. Ale ono już się nigdy nie pozbierało. Ono już zostało zdjęte, rozebrane, pokazane nago, widok paskudny. Ludzie wiedzą już, że z WSI to nic dobrego nie ma. Tak jak z agentami SB nic dobrego nie ma. Doszło do pewnej zmiany jakościowej w Polsce, która jest nieodwracalna. I to już wszystko by wystarczyło, żeby Antoni Macierewicz dostał tą nagrodę, która jest przyznawana ludziom niezwykłym, twórczym, odważnym, ale nie z tego powodu dostaje tą nagrodę. Jest rok 2010. Największa katastrofa w powojennej historii Polski. Największa z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że giną ludzie niepowtarzalni, giną ludzie z najwyższych funkcji państwowych, ale też niepowtarzalni, ponieważ Polska nigdy nie miała takiego prezydenta po wojnie. Polska nigdy nie miała takich ludzi jak Janusz Kurtyka, jak Sławek Skrzypek, jak wielu, wielu, wielu innych, którzy byli na pokładzie tego samolotu, jak Stefan Melak. Ja naprawdę powinienem tu wymienić kilkadziesiąt osób, których no i przy każdym mi się łamie głos, jak wymieniam. Ale Polska doznaje straty również z innego powodu, ponieważ ojczyzna odwraca oczy od tego, co się stało. Przez wiele miesięcy nie wolno wyjaśniać, nie wolno zadawać podstawowych pytań. Nie wolno żądać od Rosjan podstawowych dowodów. Na placu boju tak naprawdę przez pierwsze tygodnie zostaje tylko kilka podmiotów. Wszyscy Państwo czytali, że była to też Gazeta Polska. Ale jest jeden polityk, który od początku zajmuje się tym, jeszcze zanim formalnie go do tego powołano. Ja to widziałem. Interesuje się, zbiera dowody, zbiera fakty, staje na czele komisji wyjaśniającej tragedię smoleńską. Łomot, który mu spuściły media, świat polityczny, również często własni przyjaciele, którzy mówili, to ważne, co robisz, no ale nie przesadzaj. Trzeba tutaj trochę się zdystansować. Otóż prawda w takiej sprawie nie znosi kompromisu. Ona nie znosi kompromisu właśnie dlatego, że wszyscy próbują ją zakłamać. Ta prawda musi być czysta, ta prawda musi być bezkompromisowa właśnie dlatego, żeby się przebiła, bo każdy kompromis ją uwikła, unurzy, a potem zadepcze. Antoni Macierewicz idzie w tej sprawie do końca. Pyta, zadaje pytania, nie idzie na żaden kompromis, szuka prawdy, nie politykuje, bo pewnie byłoby mu wygodniej schować ze dwa, trzy kwity i porozmawiać z różnymi politykami obozu rządzącego na temat swojej pozycji politycznej. Ja myślę, że wielu by rozmawiało. Ja jestem przekonany, że wielu jest takich, którzy by chciało przetrwać i dowiedzieć się, co Antoni Macierewicz znalazł. Dowiedzą się, mam nadzieję, w swoim czasie również od prokuratora. Antoni Macierewicz w tej sprawie nie zachowuje się jak polityk, z czego wielu czyni mu zarzut. A ja uważam, że w sprawie takiej tragedii nie wolno uprawiać polityki. Nie wolno. Tak jak w sprawie Oświęcimia czy Katynia nie wolno było uprawiać polityki, bo każda polityka na takiej tragedii jest łajdactwem. Tak w sprawie Smoleńska nie wolno uprawiać polityki. Trzeba szukać prawdy. I za to, dokładnie za to Antoni Macierewicz dostaje nagrodę Człowieka Roku Gazety Polskiej.
Dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu najmocniej. Dziękuję przede wszystkim Gazecie Polskiej za to wyróżnienie, które w sposób oczywisty przyjmuję przede wszystkim jako olbrzymie zobowiązanie. Ale chyba największe podziękowania należą się tym wszystkim Polakom, którzy po tej wielkiej tragedii wyszli na ulice i place miast polskich, nie tylko w Warszawie, nie tylko w Krakowie, Trójmieście, także w Radomiu, Piotrkowie, Busku, Zdroju, wszędzie, gdzie tylko była polska noga, gdzie była tylko polska dusza. W Chicago, w Monachium, na całym świecie. Tu trafnie powiedziano, że niestety zawiodła administracja, zawiódł rząd. Nie chcę mówić rząd polski. Wolę powiedzieć rząd Donalda Tuska. Ale Polacy nie zawiedli. Ale Polacy nie zawiedli. Ale to poruszenie polskich serc, wielkie poruszenie polskich serc i polskich sumień, które mogliśmy wtedy oglądać, pokazało, że nie jest prawdą ta teza, iż Polaków jest tyle, ile głosów zostaje wrzuconych do urny. To nie jest tak, że Polaków liczy się po tym, ilu z nas głosuje. Polaków się liczy po tym, ilu z nas czuje po polsku. A to jest rzesza ogarniająca nie tylko obszar między Odrą a Bugiem, ale cały świat. I widzimy to także wszyscy teraz. Możemy to obserwować od Nowego Jorku po Monachium, po Chicago, Warszawę. Wszędzie tam między innymi powstają kluby Gazety Polskiej. Wszędzie tam są ludzie, którzy szukają prawdy o tym, co naprawdę się zdarzyło i jak naprawdę się zdarzyło.
Ta największa tragedia nie przyszła sama z siebie. Ta największa tragedia w dziejach Polski jest skutkiem długiego procesu. Nie mówię teraz też o polityce. Mówię o tych wydarzeniach, które się zaczęły toczyć po okrągłym stole. Mówię o tych wydarzeniach, których przejawem była nocna zmiana. Nawet aktorzy są ci sami. Jeżeli Państwo sobie przypomniecie ten obraz straszliwy, gdy w tym saloniku, ten straszliwy obraz, gdy w tym saloniku na zapleczu, gdy jeszcze trwały debaty sejmowe, gdy jeszcze się nie rozstrzygnęło, wydawało się, że jeszcze się nie rozstrzygnęło, jak to naprawdę będzie, jeden z polityków, ówczesny przewodniczący Kongresu Liberalno-Demokratycznego pytał, ale czy komuniści będą z nami? Czy starczy nam razem z nimi głosów? Starczyło. Starczyło. Policzyli się, wydawało im się, że zwyciężyli. Ten proces, który później doprowadził także do powstania po raz drugi rządu niepodległościowego, po pierwszym, po wspaniałym rządzie Jana Olszewskiego, który trwał zaledwie 6 miesięcy, ale tak wiele rzeczy zdołał w ciągu tym krótkim czasie zrobić. Czekaliśmy na powrót prawdy 13 lat. Powiedziano o mnie tutaj, dziękuję za te miłe słowa, że jestem człowiekiem skutecznym. To prawda, ale także jestem człowiekiem cierpliwym. Na potwierdzenie prawdy o tym, co zostało przekazane Sejmowi w 1992 roku, czekać trzeba było co najmniej 13 lat do powołania, 14, do powołania rządu Jarosława Kaczyńskiego. Ale się doczekaliśmy. Mówię o tym dlatego, nie dlatego, byście Państwo sądzili, że naprawdę o drugim Katyniu. Dziękuję księdzu Stanisławowi za przywołanie tej prawdy, tego rzeczywistego, mówiącego wprost nazwania. Tak, księże Stanisławie, tak właśnie czuliśmy wtedy pod Krzyżem Katyńskim o godzinie 10:47 czasu moskiewskiego, gdy przyszła do nas wiadomość, co się zdarzyło. To była wszystkich nas, wszystkich parlamentarzystów i nie tylko, którzy tam byli, pierwsza refleksja. To drugi Katyń. To drugi Katyń, ponieważ po raz drugi Zgilotynowano przywództwo polskie. Zgilotynowano nie tylko naszych przyjaciół serdecznych, najlepszych. Słusznie był przywołany pan prezydent, pani prezydentowa, wszyscy inni. Chcę przywołać też Anię Walentynowicz. Chcę przywołać tę, która nieustraszenie stała na czele polskiego pospolitego ruszenia od tego momentu, gdy wtedy w Gdańsku 14 sierpnia powiedziała, muszą być wolne związki zawodowe i nie pozwoliła poddać się i wyjść robotnikom z tej stoczni, póki ich nie osiągnęli. To jej zawdzięczamy. Także to, że tutaj dzisiaj jesteśmy. I ta pamięć musi w nas trwać zawsze. Otóż wtedy pomyśleliśmy, wtedy odczuliśmy, znowu zniszczono, znowu zgilotynowano, znowu poległo polskie przywództwo narodowe. Nasi przyjaciele, ale przede wszystkim nasi przywódcy. Mamy wobec nich obowiązek. Mamy wobec nich obowiązek powiedzenia sobie i światu, jak do tego doszło. Nie ze względów egoistycznych i tylko polskich. Sprawa zbrodni smoleńskiej jest sprawą ogólnoświatową. Każdy przywódca na świecie, każdy poważny rząd na świecie od 10 kwietnia zastanawia się, czy można bezpiecznie lecieć do Moskwy? To nie jest sprawa Polski. To jest sprawa całego świata. I dlatego też niech nam nie wmawiają, że nikt się tym nie interesuje. Niech nam nie tłumaczą, że jesteśmy w tej sprawie samotni. Gdy byliśmy z panią minister Fotygą w Stanach Zjednoczonych, każdy z naszych rozmówców, czy senator, czy kongresmen, miał pełną tego świadomość, że to jest problem pokoju światowego i bezpieczeństwa światowego, bo świat nie jest w stanie na dalszą metę tolerować takiej sytuacji, że trzeba się pytać, czy można bezpiecznie lecieć do Moskwy? To jest pytanie, które wisi nad nami wszystkimi i musi zostać jednoznacznie rozstrzygnięte i muszą z niego zostać wyciągnięte wszystkie konsekwencje.
Chcę dzisiaj podziękować szczególnie tym wszystkim, którzy w 1992 roku umożliwili rozpoczęcie lustracji. Umożliwili rozpoczęcie tego procesu, który później doprowadził do powstania Instytutu Pamięci Narodowej i jego przynajmniej dziesięcioletniego istnienia. Nie wiemy dzisiaj, co będzie dalej z Instytutem Pamięci Narodowej. Liczymy, że nawet najgorsza destrukcja, która będzie trwała przez 8 miesięcy, nie zniszczy dorobku tego instytutu, ale jego źródła tkwią w rozpoczęciu realizacji uchwały lustracyjnej w 1992 roku. Tym funkcjonariuszom, pracownikom, dziennikarzom, politykom, którzy sprawili, że wtedy to rozpoczęcie działań lustracyjnych i dekomunizacyjnych było możliwe, z tego miejsca serdecznie dziękuję, bo nie odebrali do dzisiaj swojej nagrody, a im się ona należy. I chcę jeszcze równie serdecznie, a ponieważ to czas bliższy, to i uczucia gorętsze, równie serdecznie podziękować tym wszystkim wspaniałym młodym, ale i starszym. Widzę tutaj pana sędziego Nizińskiego. Młodym i starszym, którzy doprowadzili do tego, że mogła skutecznie działać komisja weryfikacyjna, mogło zostać rozwiązane wojskowe służby informacyjne, ale przede wszystkim mogło zostać powołana służba kontrwywiadu wojskowego. Funkcjonariusze, przyjaciele, żołnierze, dziękuję wam. Bo trzeba państwu wiedzieć, że jeżeli dzisiaj mamy szansę, naprawdę, a mamy ją, naprawdę mamy, na ujawnienie, na zbadanie i ujawnienie, jak doszło do tego, co się wydarzyło, do tragedii smoleńskiej, to w dużym stopniu dzięki właśnie anonimowemu dla opinii publicznej, ale skutecznemu wysiłkowi tych właśnie ludzi, którzy zdobyli główne dowody, na których się w tej sprawie będziemy opierali. Raz jeszcze za to Polska wam dziękuję.
Pozwólcie Państwo, że jeszcze powiem dwa słowa, żeby ten temat zamknąć w pewną całość. Rzeczywiście jest tak, że wraz z tragedią smoleńską nad państwem polskim zawisł miecz. My o tym wiedzieliśmy od dawna. My mieliśmy tego świadomość od pierwszej chwili po okrągłym stole, że to będzie trudna walka i że będzie trwała bardzo długo. Że takie są wybory narodowe, iż jeżeli się chce nieustannie ustępować, to będzie za to trzeba bardzo drogo płacić. Zdarzyło mi się powiedzieć wówczas, podczas debaty lustracyjnej w 1992 roku, że jeżeli politykom brak odwagi, to następne pokolenia płacą krwią. Nie miałem wówczas świadomości, że sam dożyję tego momentu, kiedy to powiedzenie przekształci się w rzeczywistość. I popłynęła krew naszych najlepszych. I popłynęła krew tych, których pamięć będzie fundamentem niepodległej Rzeczpospolitej. Tych, którzy przejdą do historii jako bohaterowie nasi, jako prawdziwi ojcowie, założyciele niepodległej Rzeczpospolitej. Chwała im. Dziękuję.